Jesteśmy w wesołym miasteczku.
A few moments later.
Na samochodzikach było ekstra fajowo i ja nawet uderzyłam się w mamę, a mama we mnie się nawet nie uderzyła, bo ja umiem wykręcać. A teraz idziemy na kulę wodną z moimi łapkami.
Jak wrażenia?
Bardzo fajnie. Też bardzo dużo raz spadałam na rękę, na nogę i to bolało. Idziemy z mamą do domu strachu. Mam nadzieję, że tam nie będzie zbyt strasznie, bo moja koleżanka powiedziała, że tam w ogóle nie jest strasznie, a jest nawet śmiesznie.
Naszą atrakcję. Ciemno. Straszny?
Nie.
Nie, nie straszny. A co tam powiesz? Wow.
Leci! Jak fajnie!
A tu jeszcze jeden, zobacz.
To jest szyby. To było straszne.
To na koniec było straszne, nie?
No, a to pani była?
To był potwór straszny.
Zobaczcie, jak można nosić squishy! Teraz idę na jakieś opony czy pontony. To jest po prostu Epickie. 7 minut! To było fajowo, ekstra czadowo. Coca-Colowy pierwszy. Teraz co to jest?
Guma balonowa?
A, guma balonowa. I truskawkowy.
Że to przeważnie. To jest cytryna?
Cytrynkowy.